Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to smakowita gra karciana Fabryka Czekolady. Jest to gra dla dwóch osób na dwadzieścia minut i od ośmiu lat. W pudełku mamy instrukcję, dwie karty pomocy gracza, po jednej dla każdego. I tutaj na odwrocie mamy czerwoną ramkę, a tutaj mamy kartę pomocy. Oprócz tego mamy karty czekolady z takimi zielonymi posypkami, żółtymi posypkami i różowymi posypkami. Z zieloną posypką mamy cztery karty, z żółtą posypką mamy dwie karty, z czerwoną posypką mamy jedną kartę. Mamy też kartę o wartości pięć z herbatnikami i mamy tych kart pięć. Mamy kartę z jagodami, jest tych kart sześć. Kartę czekolady z truskawkami, jest ich siedem. Oraz karty z migdałami, jest osiem takich kart. Oprócz tego mamy jeszcze minusowe punkty. I takich kart mamy trzy. To są karty z pionkami, minus jeden punkt. Karty z miplami, to są cztery karty i to jest minus dwa punkty. I mamy jeszcze dwie karty z kostkami, minus trzy punkty. Można w grze jeszcze Fabryka Czekolada wygrać na jeden ze sposobów, gdy zdobędziemy trzy takie karty z logiem naszej księgarni. Jest to taka czekolada, gdzie w środku ma białą czekoladę, taką jedną kostkę białej czekolady. I ogółem tych wszystkich kart mamy czterdzieści pięć. czterdzieści pięć kart czekolady oraz oczywiście żeton pierwszego gracza. Przygotowanie do gry jest bardzo proste. Każdy gracz otrzymuje jedną taką kartę pomocy, tą stroną do góry. Pięć kart rozdajemy każdemu graczowi. Pierwszy gracz otrzymuje żeton pierwszego gracza. Dokładnie wszystkie karty tasujemy. Odrzucamy trzy karty, które nie będą brały udziału w rozgrywce i nie patrzymy, co to są za karty. Odkładamy je na bok. Następnie wykładamy dwie karty z wierzchu talii. I to będzie początek naszej taśmy produkcyjnej w naszej fabryce czekolady. Gra będzie trwała cztery rundy, no chyba że ktoś wcześniej zdobędzie takie trzy kawałki białej czekolady, to wtedy również wygrywa rozgrywkę. W swojej turze gracz może wykonać jedną z dwóch możliwych akcji. Albo dołożyć jedną z kart ze swojej ręki do taśmy produkcyjnej czekolady, albo może zabrać czekolady z taśmy produkcyjnej. Z tym, że zabieranie czekolad z taśmy produkcyjnej możemy zrobić tylko raz na rundę i wtedy, gdy zabierzemy takie karty właśnie z taśmy produkcyjnej, przykładowo będzie już troszkę więcej tych kart tutaj, to zabieramy je do siebie, układamy je w swoim obszarze gracza i przekładamy kartę pomocy na drugą stronę, która będzie nam mówiła, że właśnie wzięliśmy już w tej rundzie karty z taśmy produkcyjnej.
Oczywiście naszych kart nie ujawniamy drugiemu graczowi i w jednej rundzie każdy gracz wykona sześć tur, czyli pięć razy wyłożymy jakąś naszą kartę na taśmę produkcyjną i raz zabierzemy karty z takiej właśnie taśmy produkcyjnej, czyli razem sześć tur w jednej rundzie. I ja właśnie się zdecyduję, żeby dać tę kartę z białą czekoladą w mojej turze. Teraz drugi gracz zdecyduje się, żeby dać kartę z jagodami. No i teraz znowu mój ruch. Ja dam kartę z zieloną posypką. I teraz mamy już pięć kart, czyli jakby teraz ktoś zabrał karty, to będzie musiał również wziąć tę kartę minus dwa punkty. A więc mój przeciwnik jeszcze się wstrzyma przez chwilę i żeby nie było zbyt pięknie, to da specjalnie teraz kartę, bo miał taką na ręku, kartę minus trzy punkty, żeby troszkę nam tutaj zepsuć naszą taśmę produkcyjną. Że jak ktoś się skusi, żeby zabrać te karty, no to będzie musiał również wziąć tę kartę minus trzy punkty. Gdyby tamten gracz tego nie zrobił, czyli nie dałby tej karty, to prawdopodobnie skusiłabym się, żeby wziąć te karty. Ale skoro tutaj jest minus trzy punkty, to ja sobie jeszcze dodam tutaj moją czekoladę z migdałami. Następnie tutaj drugi gracz doda również czekoladę z migdałami i tu już troszkę się robi sytuacja lepsza. Ja sobie dodam kartę z truskawkami. No i tutaj mój przeciwnik się zastanawia właśnie, czy w tym momencie czasem nie wziąć kart. I on się decyduje na to, czyli zabiera tak pierwszą kartę, drugą, trzecią, czwartą i piątą, czyli te pięć kart zabiera do siebie. Przekłada tutaj kartę pomocy na tę stronę, żeby widział, że już w tej turze zabierał karty ze stołu. I następnie te karty będzie sobie układał, żeby były widoczne, żebyśmy widzieli, jakie ma punkty. Natomiast ja jeszcze się nie decyduję, tylko dam moją ostatnią kartę z różową posypką, dołożę tutaj. Teraz drugi gracz specjalnie da zieloną posypkę. No i ja już tutaj nie mam wyboru, muszę zdecydować się, żeby zabrać czekolady z taśmy produkcyjnej, ponieważ skończyły mi się karty. Czyli w ostatnim ruchu robię właśnie zabieranie czekolad z taśmy produkcyjnej. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przyznaję, że opłacało mi się poczekać. Za chwilę będę układała te karty tak, jak zrobił to mój przeciwnik. No i tylko jeszcze ostatni ruch wykona drugi gracz i on swoją kartę ostatnią kładzie tutaj i to jest czekolada z migdałami. Koniec rundy następuje wtedy, gdy obaj gracze już wyłożyli swoje pięć kart na taśmę czekolady i zabrali pięć czekolady do siebie. Następnie zostawiamy te czekolady, które zostały na taśmie. Odwracamy z powrotem nasze karty pomocy na stronę brązową. Znacznik pierwszego gracza ląduje do drugiego gracza i teraz on będzie rozpoczynał rozgrywkę. I dobieramy pięć kart na rękę. A więc rozpoczynamy następną rundę. Tym razem mam dwie karty z minusami, minus trzy i minus dwa. Przypominam, że teraz drugi gracz zaczyna rozgrywkę i on będzie musiał jakąś kartę dołożyć na naszą taśmę produkcyjną. I ten gracz decyduje się, żeby dać kartę z herbatnikami.
Natomiast ja dam sobie kartę z miplami. Tutaj jest minus dwa punkty. No teraz zaś drugi gracz da sobie kartę z truskawkami. Nikt na razie się nie kusi, żeby zabrać tych kart z taśmy produkcyjnej. Ja sobie dam kartę z posypką. Tutaj są trzy punkty niby. Teraz drugi gracz, żeby nie było tak pięknie, da sobie kartę z miplami. Czyli tutaj mamy dużo minusowych punktów i nikt nie chce zabrać tych kart. Ja teraz, żeby troszkę skusić mojego przeciwnika, dam kartę z jagodami. Taką szósteczkę. I teraz mój przeciwnik da ósemkę z migdałami. No i tutaj przyznaję, że zaczynam się zastanawiać, bo to jest nawet dobry moment, żeby zabrać te karty. I chyba tak zrobię, bo to jest mój ruch teraz gracza, gracza drugiego, czyli biorę raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć czekolad zabrałam z naszej taśmy produkcyjnej, bo przypominam, że zawsze bierzemy karty od prawej strony do lewej strony, czyli od tych najwcześniej położonych do tych najpóźniej położonych. Za chwilę je sobie ułożę tutaj w moim składzie czekolady. Karty są dość duże, dlatego potrzebujemy troszkę miejsca, żeby te karty sobie tak ładnie układać. Na koniec jeszcze odwracam moją kartę pomocy na tę stronę, żebym wiedziała, że w tej rundzie już brałam czekolady z taśmy produkcyjnej. I teraz drugi gracz ma ruch, bo ja w poprzedniej rundzie brałam czekolady z taśmy i jego ostatnim ruchem jest położenie sobie tej siódemki z truskawkami. A ja, wiedząc, że on nie ma już więcej kart na ręce, wyłożę mu tę kartę minusową z kostkami. I ja teraz wiem, że ten gracz ma teraz ruch i już więcej nie ma kart, a więc będzie musiał wziąć te czekolady z taśmy. I właśnie tak musi zrobić. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zabrał pięć czekolad. Zaraz je sobie ułożę tutaj u siebie i odwraca kartę pomocy na stronę czerwoną, bo wykonał ruch zabierania czekolad z taśmy produkcyjnej. Do mnie ja mam ostatnią kartę i to jest karta z herbatnikami. Wykładam kartę i zakończyliśmy rundę drugą. Koniec gry następuje wtedy, gdy któryś z graczy zdobędzie trzy karty białej czekolady, ale niestety w naszym przypadku się to nie udało, bo jedną kartę zdobył mój przeciwnik w trakcie całej rozgrywki. Wyczerpią nam się wszystkie karty i nasze ostatnie pięć kart, które mieliśmy na ręce, daliśmy na taśmę produkcyjną, a następnie w jednym ruchu zabraliśmy pięć czekolad z naszej taśmy produkcyjnej. I właśnie po takiej czwartej rundzie następuje koniec gry. Jeśli żaden z graczy nie zdobędzie trzech kawałków białej czekolady, to wtedy wygrywa gracz z największą liczbą punktów. W razie remisu wygrywa gracz, który ma najwięcej czekolad z migdałami.
Przystępujemy do liczenia punktów. Sprawdzamy, który gracz ma ile kart danego rodzaju. I tutaj na przykład pierwszy gracz ma dwie karty herbatników, a drugi gracz ma jedną kartę herbatników. A więc pierwszy gracz otrzymuje pięć punktów za karty herbatników. Teraz patrzymy, kto ma więcej kart z truskawkami. Pierwszy gracz ma trzy, a drugi gracz ma dwie. Więc znowu pierwszy gracz otrzymuje siedem punktów, ponieważ on ma więcej kart truskawek. Jeśli chodzi o karty z jagodami, to tutaj pierwszy gracz ma trzy karty i drugi gracz ma również trzy karty. Gdy mamy remis, to żaden z graczy nie otrzymuje żadnych punktów za dany rodzaj kart. Jeśli chodzi o karty z migdałami, to pierwszy gracz ma trzy karty z czekoladami z migdałami, a drugi gracz ma aż pięć kart czekolad, czekolady z migdałami. A więc ten gracz wygrywa osiem punktów za migdały. Gdy już podliczymy punkty za rodzaje kart, to zabieramy się za liczenie zestawów kart. Czyli liczymy, ile jesteśmy w stanie ułożyć zestawów, czyli biorą udział karty z jagodami, karty z herbatnikami, karty z migdałami i karty z truskawkami. No tutaj niestety widzę, że mam tylko jedną kartę z herbatnikami, a więc jestem w stanie ułożyć tylko jeden zestaw czekolad. A za jeden zestaw czekolad otrzymujemy pięć punktów, czyli tutaj mam jeden zestaw czekolad. Jagody, herbatniki, migdały i truskawki, czyli ten gracz otrzymuje pięć punktów za zestawy czekolad. Natomiast pierwszy gracz jest w stanie ułożyć dwa takie zestawy czekolad, bo ma tutaj herbatniki, truskawki, jagody, migdały i potem znowu ma herbatniki, truskawki, jagody, migdały. A więc otrzymuje dziesięć punktów, bo za jeden taki zestaw otrzymujemy pięć punktów. Gdy podliczyliśmy już punkty za rodzaje kart, za zestawy kart, to przechodzimy do liczenia punktów za posypki. I tutaj po prostu dodajemy punkty tyle, ile widzimy, czyli dwa, trzy, cztery, dwa. I tutaj pierwszy gracz otrzymuje jedenaście punktów za posypki. Natomiast drugi gracz otrzymuje siedem punktów za posypki, bo tutaj ma dwa, dwa i trzy, czyli siedem punktów za posypki dla drugiego gracza. W trakcie rozgrywki musimy uważać na te karty z minusowymi punktami. Tutaj niestety drugi gracz dosyć sporo ich zdobył. I teraz ten gracz musi od tych wszystkich czekolad odjąć punkty za właśnie minusowe karty. Tutaj mamy minus sześć, a tutaj mamy minus pięć, czyli razem minus jedenaście punktów i to jest dosyć dużo. A więc końcowy wynik dla gracza drugiego wyszło dziewięć punktów, a więc musimy bardzo uważać na te punkty minusowe. Natomiast jeśli chodzi o pierwszego gracza, to on tutaj ma tylko minus cztery punkty za właśnie miple i pionki. Minus jeden, minus jeden i minus dwa, czyli razem minus cztery punkty. Czyli ogólny wynik dla pierwszego gracza to dwadzieścia dziewięć punktów, bo miał trzydzieści trzy, ale musiał sobie odjąć jeszcze tutaj cztery punkty. Fajne w tej grze jest to, że można wygrać na dwa sposoby. Jak zdobędziemy właśnie takie trzy karty białej czekolady lub jak zdobędziemy większą liczbę punktów, a więc musimy wiedzieć, na co zwracać uwagę, na jakie zestawy zbierać kart i żeby unikać minusowe punkty. A przede wszystkim nie wiemy, jakie trzy karty odłożyliśmy na początku rozgrywki i nie wiemy, jakich kart nie będzie właśnie w trakcie naszej rozgrywki, które będą w stosie. Teraz się dowiemy, że to były dwie karty herbatników i jedna karta z truskawkami. Dziękuję za uwagę, a to była gra Fabryka Czekolady.